Ja Cię znam jako rewolucjonistkę, ewolucjonistkę i reformatorkę oświaty polskiej.
<laughs>
<laughs> I kobiety, jako kobietę, która głośno zaczęła mówić, że polska szkoła potrzebuje coachingu. I jakbyś mogła powiedzieć od siebie kilka zdań na temat coachingu w edukacji, czy coachingu edukacyjnego, czy nie wiem, jak to określić.
Można określić dokładnie tymi dwoma sformułowaniami, które użyłaś. Ja bym powiedziała, że to po prostu jest wdrożenie kompetencji coachingowych do pracy nauczyciela. Po prostu. I my pracujący w tym obszarze coachingu, w tej metodologii, w tych narzędziach i kompetencjach, dla nas to jest zrozumiałe, bo coaching przyszedł ze sportu, potem fajnie umieścił się w biznesie, potem przeszedł do życia prywatnego ludzi. No i wiesz, ja w pewnym czasie, gdy uczyłam się tego coachingu, potem już zaczęłam pracować i rozwijałam się, miałam małe dzieci w domu. I mojego syna zdiagnozowano jako dyslektyka, dysgrafa i dysortografa. Wszystkie dyski, jakie mogli mu dać, to mu dali. Ja akurat byłam w takim momencie uczenia się i praktykowania, że pomyślałam sobie, Boże mój, przecież świat już tak daleko zaszedł, że to jest jakiś wstyd, żeby tak etykietować dzieci. No i pomyślałam sobie, co ja, mając te narzędzia, a to był sam początek mojego rozwoju, ja się rozwijałam wyłącznie w tej metodologii coachingowej i w kompetencjach coachingowych, że ja, wiesz, nie miałam tak szerokiej wiedzy i umiejętności, jak mam dzisiaj, bo to było kilkanaście lat temu. I zaczęłam wykorzystywać dokładnie to, co umiałam wtedy, pomagając mojemu synowi Maćkowi w nauce. A więc wykorzystywałam jego zmysł wzroku, wykorzystywałam zmysł słuchu, odczuwanie, klaskanie. No jak potem obserwowałam różnych profesorów, na przykład panią profesor matematyki, taką już z potężnym doświadczeniem po 80., no to usłyszałam, że cudowną zabawą w pierwszej klasie jest klaskanie i liczenie i umiejętność liczenia z klaskaniem, więc wiesz, to nie były żadne jakieś nowości, które inaczej, to są rzeczy, które można wykorzystać. No ale wracając do sedna. I zobaczyłam, że mój syn przestał robić błędy, pracowałam z nim rok, przestał robić błędy ortograficzne, z tym, że potrzebował czasu. Przestał zamieniać literki dźwięczne na bezdźwięczne, potrzebował czasu.
I podeszłam pewnego razu do jego nauczycielki języka polskiego, no i podzieliłam się z tymi różnymi rzeczami, odkryciami. No i zapytałam, czy on mógłby mieć po prostu trochę więcej czasu, żeby spokojnie i bez presji, bo ta presja też ma znaczenie, pisać sprawdziany, dyktanda, bo gdy ja mu dyktowałam, on nie robił błędów ortograficznych i nie mylił literek. I usłyszałam taką odpowiedź, że w jej karierze 30-paroletniej nie zdarzyło się jeszcze tak, żeby ktoś z dysleksji wyszedł. No i to były takie różne historie. I pomyślałam sobie, że potem już minęło parę lat. W 2011 roku zaczęłam mieć pierwsze spotkania i pierwsze takie wyjazdy na konferencje, kongresy dotyczące coachingu w edukacji. Zaczęłam też z nauczycielami pracować. I chciałabym taką różnicę, wiesz, tutaj zaznaczyć, w jaki sposób ja podchodziłam do tego. Też z tej perspektywy, wiesz, intencji, intencjonalności. Mianowicie na początku to ja chciałam nauczycieli naprawiać. Ja chciałam im mówić, jak oni mają pracować, że to robią źle, a tu trzeba robić dobrze. <laughs> Minęło parę lat i zrozumiałam, że praca nauczyciela nie jest łatwą pracą. Jest to potężny wysiłek intelektualny, emocjonalny, fizyczny, aby ogarniać 30, 38-osobowe czasem klasy. I pomyślałam sobie wtedy, że ja bardzo chcę im pomagać rozwijać się. No i też ta relacja z nauczycielami, z coachingiem w edukacji diametralnie się zmieniła. I gdy brałam feedback od nauczycieli, to słyszałam takie zdania, feedback po kursach półrocznych, rocznych, że to, co oni zyskali, to przede wszystkim dla swojego życia i zyskali taką perspektywę związaną z własnymi kompetencjami, uwaga, emocjonalnymi. Nic takiego odkrywczego dla nas, prawda? A jednak dla nich potężnie.
Ja zastanawiam się nad, jakby słuchając ciebie, nad tą jednak zmianą pewnej perspektywy i roli nawet patrzenia na siebie jako na nauczyciela, nie? Jakby w tym, w czym oni sami w czasie swoich studiów pedagogicznych są rozwijani, kształtowani, uświadamiani versus coaching, czy myślenie coachingowe. I zastanawiam się, co według Ciebie jest taką największym obecnie wyzwaniem dla nauczycieli w kontekście czy to wejścia w myślenie coachingowe, czy też w ogóle jakby Nie chcę użyć słowa odwaga, ale jednak jakby pozwolenie sobie na odwagę bycia trochę pod prąd. Bo tak sobie myślę, że nauczyciel stosujący podejście coachingowe w edukacji, no jest trochę takim nauczycielem nietradycyjnym w polskiej edukacji.
<laughs> Mhm. Wiesz co, można na to naprawdę bardzo szeroko popatrzeć, bo są bariery zarówno wewnętrzne po stronie nauczyciela, są bariery zewnętrzne ze strony, wiesz, ministerstwa, takiej permanentnej zmiany, jak znam nauczycieli i tego, co mówią, że u nich zmiana jest wciąż i na okrągło. Nie tak dawno rozmawiałam z moją przyjaciółką, nauczycielką i powiedziała, że na pierwszym spotkaniu z rodzicami musiała prosić ich o podpisanie około 9 formularzy czy 10 formularzy i zebrać składkę, 9 składek na różne rzeczy i musiała to zrobić sama w swoim czasie prywatnym. I jeszcze sama musi wziąć i zapłacić to, co jest wymagane u nauczycieli, informację o niekaralności. Wiesz, to może akurat nie jest jakimś czymś odkrywczym, ale wiesz, jest wokół tego tak strasznie dużo papierologii, organizacji, tłumaczenia się. Permanentna zmiana, z każdym rządem coś tam idzie. No to ja to obserwuję, bo pracuję z nauczycielami 13 lat, więc ta zmiana permanentna w edukacji jest, zmieniają się podręczniki, podstawy i tak dalej, i tak dalej. No to jest to z zewnątrz. Można by trochę powiedzieć o mentalności nauczyciela, który uczy i w zasadzie, no to trochę tak nie zabrzmi coachingowo, ale powinien się rozwijać, prawda? No bo wyobrażasz sobie terapeutę, trenera, coacha, który się nie rozwija i wciąż jakby pracuje na tej wiedzy, którą zyskał na przykład 10 lat temu. No ja sobie nie wyobrażam tego. No i w edukacji jest przecież podobnie. Przecież no, tak jak się świat totalnie zmienił przez ostatnie 4 lata, to wiesz, to włosy dęba stają, jak potężne zmiany idą za tym. Więc trochę ta mentalność związana z permanentną zmianą, trochę, a nie umiem powiedzieć w jakim procencie, bo <laughs> nigdy nie robiłam takich badań, ale wiesz, też ogromne zmęczenie.
Mhm.
Ogromne zmęczenie ich.
I to jest jedna rzecz, taki jeden obszar, który trochę bym ubrała w jeden worek. Jest bardzo duży obszar i ciekawa jestem, czy kiedyś wystarczy mi sił, żeby zrobić, wiesz, włożyć taki palec, tak jak zrobiłam to z coachingiem w edukacji 12 lat temu, bo wiesz, uważam, że przygotowanie nauczyciela do zawodu powinno cholera wyglądać totalnie inaczej niż wygląda. Ja uważam za obowiązkowe przygotować nauczycieli samoświadomościowo i z perspektywy zdrowia psychicznego. Czyli uważam, że powinni, i to wiesz, już taki przymus tutaj <laughs> widzę, powinni przechodzić albo proces własnej autoterapii i ja uważam, że to powinno być obowiązkowe, tak jak my mamy w różnych naszych stowarzyszeniach. Po prostu uważam, że to powinno być obowiązkowe, bo popatrz, w klasach 1-3 jeden, jedyny nauczyciel, tam pojawiają się, wiesz, sporadycznie od WF-u, nawet WF jest z tym samym nauczycielem, ale od religii, chyba od informatyki jest pan, nie wiem. Ale większość czasu jest z jednym nauczycielem. I te wszystkie mechanizmy psychologiczne, które zachodzą między ludźmi, a zwłaszcza, wiesz, w tych hierarchiach, no to po prostu tutaj wywalają w kosmos. I z tej perspektywy uważam, że powinno naprawdę przedefiniować się sposób przygotowywania nauczyciela do pracy, bo nauczyciele kształtują nasze społeczeństwo przez 12 lat, 13, bo zerówka. 13 lat. I jakie dzieciaki wychodzą po szkole, po maturze, powiedzmy tak, wiesz. Bardzo chciałabym mieć na to siłę, Asia, wiesz? Bardzo. Napisałam projekt z dwiema dziewczynami, nauczycielkami, ale niestety projekt norweski nie przeszedł, wiesz? Coś tam nie pasowało, nie działało. Chcieliśmy, wiesz, zdobyć takie praktyki za granicą, ale nie przeszedł ten projekt, niestety. Może będzie jeszcze kiedyś taka okazja, bo to ma wymiar, wiesz, globalny, jeśli chodzi o, no wiesz, no potężny temat.
To mam drugie pytanie, bo czasami tak sobie myślę, że o ile dla wielu ludzi, nawet niezwiązanych bezpośrednio z coachingiem, skróty literowe jak MCC czy ICF są zrozumiałe w jakiś tam sposób albo,
Mhm.
ale przy twojej szkole też się pojawia skrót trzyliterowy.
<laughs>
Ale możesz coś powiedzieć o tym twoim skrócie trzyliterowym?
<laughs> Bardzo Ci dziękuję za to pytanie, wiesz, ponieważ stowarzyszenie, w którym akredytowałam swoje kursy coachingowe, to jest stowarzyszenie, które ma siedzibę w Niemczech, w Berlinie i to jest skrót trzyliterowy ICI, czyli International Association of Coaching Institutes. I to jest organizacja stworzona trochę, wiesz, na kształt tak jak ICC, przez O'Connorów, to w Berlinie przez Nielsenów, ogromnych pasjonatów rozwoju. I to jest stowarzyszenie, które na wszystkich kontynentach jest, ma ponad 60 tysięcy członków i funkcjonuje, wiesz, w taki sposób, że akredytuje instytucje i dopuszcza je, tak jak moją szkołę, do certyfikowania swoich absolwentów w ramach kursów. No tak zastanawiam się, co bym mogła powiedzieć <laughs> jeszcze o tym skrócie. Wiesz, to chyba takie, no wiesz, tak poglądowo po prostu.
Okej. To zastanawiam się nad jeszcze jedną rzeczą, jak cię słucham i tak na tyle, na ile się znamy, a już znamy się kupę lat. Co sprawia, że piękna kobieta o imieniu Lilianna, że jej się jeszcze chce? Bo jednak tak sobie myślę, że praca ta pomocowa, rozwojowa, czy to coachingowa, czy trenerska, czy terapeutyczna, jednak są takimi zawodami, które z jednej strony dostarczają bardzo dużo satysfakcji, no ale z drugiej strony też są takimi...
Tak, dokładnie. Zasysaczami.
Jest.
<laughs>
To co sprawia, że tobie się jeszcze chce?
Joanno.
Lilianno. <laughs>
Wiesz, mogłabym ci dokładnie takie samo pytanie zadać, ale to ty mnie przepytujesz dzisiaj.
Właśnie. I... <laughs>
Wiesz co? Mnie się chce, tak. I równocześnie po tych 18 latach pracy pomocowej, pełnych 18 będzie za miesiąc, to wiesz, to mnie się chce poprzez rozwój własnej świadomości. Ja jestem fanką rozwijania świadomości, bo wiem, że świadomość uzdrawia. Uzdrawia ciało, uzdrawia psychikę, uzdrawia emocje.
No i to chyba bym tak, wiesz, jednym zdaniem ogarnęła. Jestem też, wiesz, w pewnej zmianie życiowej związanej z wiekiem, z doświadczeniem zawodowym i też, wiesz, trochę, no tu chyba zbliżamy się do tematu, o którym będę mówić, wiesz, i takiego czerpania radości z życia. W tym miejscu jestem i tak mam potężną nadzieję, że gdzieś wszechświat, opatrzność da mi pożyć i nażyć się razem z człowiekiem, który jest bardzo blisko mnie i gdzie wychowaliśmy się razem ze sobą. I że dane mi będzie doświadczać, wiesz, tej świadomości, którą udało mi się ukształtować, rozwinąć, nauczyć. I ta zmiana moja będzie szła w kierunku upraszczania moich działań i też, wiesz, mniejszej ilości działań. Też to, wiesz, co nam dała pandemia, tą korzyść pracy trochę takiej w formie wykładów wideo, zdalnej. I na pewno też, wiesz, to jest ten kierunek, w którym ja chcę pójść, bo bardzo dużo już się napracowałam. To jest rzeczywiście praca, która wymaga dużo energii, która wymaga nieustannego rozwoju i uczenia się. Ona przepotężnie rozwija, bo moi klienci mnie przeogromnie pomogli mi w moim rozwoju. I tak, wiesz, no jestem 2 lata przed 60 i za 2 lata wiem, że będę trochę w inny sposób żyć i pracować, ale powiedziałam sobie wiele lat temu, po ostatniej sesji odejdę. Nie wiem, czy tam opatrzność pójdzie za moimi pomysłami. Po sesji, po rozmowie, po czymś, wiesz, chodzi mi o to, abym mogła dzielić się swoimi talentami i świadomością z ludźmi po prostu.
Dzięki. No to dobrnęłyśmy do tego momentu, gdzie mam pytanie, które jest chyba moim ulubionym pytaniem od momentu, jak wymyśliłam kongres. O czym ty będziesz mówić na kongresie?
No powiem ci, że już sama nie wiem.
Ojej! A ty warsztat prowadzisz!
<laughs> Słyszałam. <laughs> Nawet zapisałam się <laughs> na ten warsztat.
Ja też! No, wspaniałomyślna jesteś, powiem ci.
<laughs> Wiesz, Asiu, chcę mówić o radości życia, wiesz, ponieważ Ta radość jako energia, jako wartość, jako stan świadomości bardzo mocno wpisuje się w prowokatywność, w twoją ideę, w pomysł i twoją, i nurtu w ogóle coachingu i terapii prowokatywnej. Więc chcę mówić o radości. I dzisiaj miałam spotkanie, w którym usłyszałam taką wdzięczność osoby, która czyta niektóre moje teksty na mediach społecznościowych i powiedziała: Lila, ja Ci bardzo dziękuję z takim wzruszeniem, że napisałaś takie słowa, że można czuć radość z życia, nawet jeśli w tym życiu jest sporo trudności. Ja o tym chcę mówić. Wiesz, bo nie chcę mówić o tym, że o permanentnym stanie radości, który jest związany z poziomem świadomości. Ja tu się opieram na poziomach świadomości Hawkinsa. I wiesz, i w tym tak chcę wykorzystać ten nurt taki, wiesz, rozwojowy, jakim są mapy świadomości Hawkinsa i ten poziom radości, poziom świadomości, jaką jest radość. Ale wiesz, też po prostu, też najnormalniej w świecie, w życiu. Życie, przynajmniej w moim, wiesz, takim odbiorze, nigdy nie jest jednolite w swojej miłości, szczęściu, radości, ale ani w cierpieniu, ani w tragediach. Doświadczyłam bardzo dużo trudności w swoim życiu. Jak psychoterapeutka mi powiedziała, że to były doświadczenia graniczne. I z tego miejsca chcę powiedzieć, gdy oglądałam Eckharta Tolle i on mówił o radości życia tylko z tego powodu, że żyjesz, no to cholera, 3 lata mi zeszło, zanim kapnęłam się, o co mu chodziło. 3 lata potrzebowałam, wiesz, zrozumieć tak naprawdę nie jego słowa, ale odpowiedź, którą dostałam we śnie związaną z jego historią. Bo zastanawiałam się nad tym bardzo długo, jak można cieszyć się z życia na przykład w obliczu takich doświadczeń, które ja miałam. No i zadałam sobie takie pytanie trochę metodą, wiesz, takiej pracy z podświadomością we śnie. Co to znaczy cieszyć się z życia tylko dlatego, że się żyje? Tylko dlatego, że się żyje. No i mam sen. <laughs> Ten sen jest taki. Wychodzę tu, w tym miejscu, gdzie mieszkam, idę sobie kawałek ulicą, mam wtedy dużo, dużo mniejsze dzieci, 6-8 lat, trzymam je za ręce. Wiesz? No i idę sobie tak pod górę na ulicę, zatrzymuję się i patrzę, jak cały nieboskłon pęka. Wiesz, no jak nieboskłon pęka, to wiesz, to te głazy są takie nieogarnione i to leci na łeb.
A ja nie czuję w ogóle lęku. W ogóle. I słyszę taki głos, wiesz, potężny w oddali. Może to głos Boga, może świadomości. To zależy od świadomości. Taką dostałam odpowiedź. I nad tym myślałam 3 lata. No i dzisiaj wiem, to już minęło wiele, wiele lat od tej pory, bo to był 2008 rok. I dzisiaj wiem, wiesz, trochę życie też mnie przeorało, jakby pomogło mi to zrozumieć. I wiesz co, ja od tego momentu, jak mi kliknęło, co to znaczy cieszyć się z życia tylko dlatego, że się żyje. I tu nie do końca chodzi o życie jako samą wartość, tylko radość pomimo tego, co jest. O tym chciałabym mówić. O tożsamości człowieka, o wartościach, wiesz, o umiejętnościach, kompetencjach, talentach.
Pięknie. Dziękuję Ci bardzo za Twoją prawdziwość, Twoją szczerość, Twoją głębię. I już się nie mogę doczekać naszego spotkania.
<laughs>